Panie starosto, pani starosto, panie przewodniczący, drodzy państwo, przyjaciele. Najpierw to chciałem bardzo serdecznie przeprosić panią dyrektor, że lekko zdemolowałem porządek, ale siedział właśnie za mną wójt mojej gminy, w której mieszkam i tak od razu mi się zrobiło smutno, że nie został powitany, ale powiedział, że stresu nie ma, to najważniejsze. Być może z tego samego powodu, co i ja, ponieważ ja dzisiaj już tłusty czwartek zaliczyłem skutecznie. Zjadłem 6 pączków, zatem nie będę już dzwonił, bo na pewno prawidłową odpowiedź bym podał, bo groziłoby to, że tak powiem, brakiem rozmiarówki we wszystkich sklepach dla puszystych. Chciałem powiedzieć, że jest to naprawdę super przedsięwzięcie i gratuluję pomysłodawcom, ponieważ poprzez właśnie tego typu działania budujemy elitę liderów wspólnoty lokalnej. Ja ostatnio uczestniczyłem, nie wiem, czy na sali są przedstawiciele gminy Nowy Duninów, ale w inscenizacji bajki Czerwony Kapturek, w którym grali mieszkańcy stowarzyszenia Lipianki i oni właśnie poprzez tą bajkę odnosili się do spraw istotnych dla funkcjonowania gminy. Pani doktor ciężko miała dojechać do pacjenta, bo były wyboiste drogi i wszyscy pokazywali na wójta, że tą drogę trzeba właśnie do Lipianek zrobić. Lub jeszcze inne tego typu odniesienia do rzeczywistości. Ale później, jak widziałem, jak mocno oni to przeżywali, jak bardzo integrowali się poprzez sztukę, to uznałem, że właśnie tego typu przedsięwzięcie jak dzisiejsze, kiedy znów, o, jest pani przecież radna, która też uczestniczyła w tym, tego typu przedsięwzięcie, które znów buduje kolejną grupę ludzi, która stanowi no, jakby ten rdzeń wspólnoty samorządowej, bo przecież najważniejszą sprawą 25-lecia samorządu terytorialnego jest to, że rozpoczęło się budowanie i ono trwa nadal społeczeństwa obywatelskiego. Czyli my mamy odpowiedzialność za swoje wspólnoty, za swoją wieś, za swoją gminę, za powiat, województwo czy kraj. I bardzo się cieszę, że starosta płocki Mariusz Bieniek dzisiaj już zwrócił się do Was z tą prośbą o współpracę w tworzeniu tego forum. Bo oczywiście można instytucjonalnie od góry powiedzieć, zrobimy sobie forum. Ale jeżeli nie będzie inicjatywy oddolnej, jeżeli na przykład siedzący skromnie pod ścianą szef Powiatowej Izby Rolniczych nie włączy się, czy jeszcze po kolei wszyscy inni, którzy tu są, to to forum będzie lekko martwe, bo nie będzie miało tego, co najważniejsze, czyli krwioobiegu, czyli informacji z terenu, czego jest potrzeba.